Kostka Dino Cube firmy MF8 oraz SmaZ, co możemy zauważyć tutaj na plastiku jest to wyraźnie wyryte, przychodzi do nas niestety tylko i wyłącznie w foliowym opakowaniu. Zajrzyjmy najpierw od zewnątrz, czyli na naklejki. Naklejki zostały tutaj użyte, no niestety dość ciemne, ale są to ładne kolory, dość intensywne, jednak nie są zbyt żywe, nie są jakieś to jaskrawe kolory, tylko tak jak powiedziałem ciemne, mocno stonowane, ale nie powinny one przeszkadzać w układaniu, ponieważ bardzo ładnie ze sobą kontrastują. Co do samej kostki, jest to dość ciekawy twór, jest to niezwykle łatwa kość, ciężko porównać ją do jakiejkolwiek innej, być może najbliżej jest jej do Scuba, ale to też jest złe porównanie. Sama kostka porusza się naprawdę bardzo szybko, bardzo płynnie, nie ma z tym żadnego problemu, nie powinno to frustrować. Jak widzicie, kręcę narożnikami, więc ciężko tutaj mówić o jakimś ścinaniu zakrętów, chociaż ono też występuje, co jest jak najbardziej dużym plusem. No i dodatkowo już możemy zauważyć, że kość posiada śruby regulacyjne, więc możemy ją dosłownie w każdym możliwym kierunku sobie wyregulować. Jeśli będzie za luźna, możemy ją dokręcić, jeśli chcemy luźniejszą, możemy ją troszkę poluzować. Co do kości i jej trudności. Tutaj jest to naprawdę banał. No jest to kostka, do której nie potrzeba specjalnej wiedzy. Powiedziałbym nawet, że nie trzeba potrafić układać kostki 3x3 i można spokojnie na logikę rozgryźć tą układankę. Jest to niezwykle łatwa kość, ale równocześnie jest to coś innego. Jest to jedna z podstawowych kości, które właśnie opierają się o narożniki, czyli o kręcenie narożnikami. Dość ciekawa, przyjemna układanka, ale tak jak mówiłem, niektórych może urazić to, jak łatwa jest. No w porównaniu do ceny, bo nie jest to najtańsza kostka, a niestety poziom trudności jest trywialny. Polecam przede wszystkim tym, którzy są pewni, że mimo łatwości tej układanki będą ją układali i chcą mieć taką w swojej kolekcji. Jeśli szukacie wyzwania i czegoś trudnego, no to niestety nie jest to kostka dla Was.